Ale tego, że możemy być chronicznie zmęczeni, prawda?
Tak, to jest duży problem i faktycznie warto o tym przypominać. Wczoraj w Austrii obchodzony był Dzień Świadomości Syndromu Chronicznego Zmęczenia i w związku z tym w centrum Wiednia odbywały się demonstracje, które miały o tym syndromie przypominać. To były takie demonstracje pokojowe, liczne, liczne osoby chore, ale też bliscy tych osób zjawili się w centrum Wiednia, żeby, żeby tutaj przypominać o tym, jak ta choroba jest mało znana i jak mało jest badań i przychodni specjalistycznych, które się nią zajmują. A w Austrii jest to bardzo duży problem, ponieważ szacuje się, że nawet od dwudziestu sześciu do osiemdziesięciu tysięcy osób na tą chorobę zapada. Oczywiście nie mając świadomości, bo często takim pierwszym objawem są objawy grypy czy, czy kowida swego czasu.
Nie mając świadomości w ogóle tego, że to jest choroba, prawda?
Później właśnie jest to chroniczne zmęczenie i konsekwencje są tragiczne też ze względu na to, że często są złe diagnozy i lekarze zalecają coś innego niż, niż może byłoby zalecane, gdyby, gdyby te diagnozy były dobre.
A konsekwencje są tragiczne bardzo często.
Tutaj akurat mamy pokazane część osób, która jest chora, nie mogła się pojawić na demonstracji i taki symboliczny ich udział to właśnie są te buty z, z notatką, z jakimś przekazem od nich. I, ale myślę, że to warto, warto o tym syndromie pamiętać, ale tutaj przy okazji jeszcze demonstracji myślę, że warto przypomnieć, że tutaj akurat jest pokojowa demonstracja, która, która ma uświadamiać ludzi i, i, i mówić o problemie, natomiast ostatnio też była demonstracja we Wiedniu, która, która z kolei była tragiczna w skutkach, ponieważ demonstrujący nie przepuścili karetki i, i w związku z tym pacjent, który jechał na reanimację, po prostu zmarł, więc tutaj, drodzy Państwo, my tutaj apelujemy o jednak takie demonstracje pokojowe i, i trzeba pamiętać, żeby tutaj uważność przede wszystkim i na dobro innego człowieka.